Najwięksi polscy bandyci drogowi. pięć. W dwa tysiące czternastym roku w centrum Łodzi motorniczy Piotr M. spowodował katastrofę tramwajową, bo zasnął za sterami. Był kompletnie pijany, miał ponad jeden i trzy dziesiąte promila alkoholu we krwi, a w jego kabinie znaleziono puszki po piwie i butelki wódki. Mężczyzna został skazany na trzynaście i pół roku więzienia. cztery. Gerard B., nazywany w Słupsku bananowym księciem, był synem majętnego przedsiębiorcy, znanym z brawurowej jazdy sportowymi autami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z impetem wjechał w motocyklistę, którym okazał się wykładowca szkoły policyjnej. Prokuratura uznała, że nie był to wypadek, a celowe działanie, stawiając mu zarzut pozbawienia życia. trzy. Polski kierowca ciężarówki Tomasz K. spowodował w Wielkiej Brytanii wstrząsający wypadek, bo na chwilę odwrócił wzrok, by zmienić muzykę w telefonie. Nagranie z jego kamery pokazało, jak bez hamowania wjeżdża w korek, miażdżąc jeden z samochodów. Został skazany na dziesięć lat więzienia, a jego sprawa doprowadziła do zaostrzenia kar w Wielkiej Brytanii. dwa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w miejscowości Boksycka Piotr M., będąc pod wpływem alkoholu i narkotyków, jechał Mercedesem z prędkością prawie stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Stracił panowanie nad autem i zderzył się czołowo z Fiatem, zabijając na miejscu całą sześcioosobową rodzinę, która wracała z wesela. jeden. czterdziestoletnia Polka, Ewa P., została w Niemczech skazana na dożywocie za udział w nielegalnym wyścigu samochodowym. Pędząc z prędkością stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę w strefie z ograniczeniem do siedemdziesięciu, straciła panowanie nad autem. Uderzyła w samochód, w którym zginęła młoda rodzina, co doprowadziło do jednego z najsurowszych wyroków w historii.